Z nami do sukcesu! Od dwudziestu lat dziesiątki doskonale wykształconych absolwentów przygotowanych do wejścia na zmieniający się rynek pracy opuszczają corocznie mury Wyższej Szkoły Turystyki i Języków Obcych w Warszawie. Chcesz być jednym z nich? Zapraszamy! Wyższa Szkoła Turystyki i Języków Obcych w Warszawie kształci na dwóch kierunkach, kilkunastu specjalizacjach, stacjonarnie i niestacjonarnie. Z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Na kierunku turystyka i rekreacja na studiach zarówno licencjackich, jak i magisterskich masz do wyboru między innymi następujące specjalizacje: turystyka międzynarodowa, organizacja usług turystycznych, menedżer hotelarstwa i gastronomii oraz zarządzanie przedsiębiorstwem turystycznym. Na filologii angielskiej na studiach licencjackich i magisterskich możesz wybrać specjalizację tłumaczeniową, nauczanie języka angielskiego jako obcego czy język angielski w biznesie. W związku z tym, że jesteśmy uczelnią o profilu praktycznym, integralną częścią programu kształcenia są praktyki zawodowe. Wymiar praktyk to sześć miesięcy na studiach pierwszego stopnia licencjackich i trzy miesiące na studiach drugiego stopnia magisterskich. Na kierunku turystyka i rekreacja praktyki można odbywać między innymi w biurach podróży, hotelach, centrach kongresowych, w zależności od wybranej specjalizacji oraz oczekiwań studenta. Kształcimy w profilu praktycznym, biznesowym. Dlatego aspekty powiązania kształcenia z praktyką gospodarczą są dla nas bardzo ważne i na tym polu mamy imponujące osiągnięcia. Naszymi partnerami oferującymi studentom odbywanie praktyk zawodowych są takie firmy jak Sheraton, Marriott, Bristol czy Regent. Sami również dysponujemy ośrodkiem konferencyjno-wypoczynkowym Biały Pałac w Parczewie. Na filologii angielskiej studenci odbywają praktyki w biurach tłumaczeniowych, w wydawnictwach, w mediach, w korporacjach, liniach lotniczych, a także w szkołach językowych. Studiując u nas masz szansę na wzięcie udziału w wymianie akademickiej w ramach programu Erasmus plus i wyjechać na studia bądź na praktyki do tak atrakcyjnych turystycznie i kulturowo krajów jak Hiszpania, Włochy, Grecja czy Cypr. Wśród naszych partnerów poza programem Erasmus znajdują się Kijowski Uniwersytet Turystyki, Hotelarstwa i Prawa oraz Zagraniczny Ośrodek Polskiej Informacji Turystycznej w Amsterdamie. W przypadku praktyk zagranicznych student otrzymuje wynagrodzenie, wyżywienie i noclegi od kontrahenta zagranicznego w czasie trwania praktyk.
Hi, my name is Ksenia. I'm from Belarus and uh, I'm studying here in WSTiJO University in Warsaw. So I think that uh, studying in Poland is a great opportunity to um, meet new people, to have more interesting and uh, highly professional education here. I'm I feeling here more welcomed. Uh, I met a lot of people here and I'm uh, very proud that I'm studying here in WSTiJO because it's um, an open door to study, to meet new people, to uh, have the opportunity to find a great internship or a, or a job and uh, or to study abroad. So welcome. <laughs>
Ważnym atutem uczelni jest zespół kadry naukowo-dydaktycznej, do którego należą uznani naukowcy, autorzy podręczników akademickich i artykułów naukowo publikowanych w kraju i za granicą oraz praktycy o wieloletnim doświadczeniu w branży turystycznej i w dziedzinie filologii angielskiej. Działalność naukowa pracowników znajduje odzwierciedlenie w cyklicznie wydawanych zeszytach naukowych Turystyka i Rekreacja, roczniku Language and Literary Studies of Warsaw oraz w monografiach. Wielką uwagę uczelnia przykłada do współpracy z samorządem studenckim. Spostrzeżenia studentów, ich uwagi i propozycje kierownictwo uczelni zawsze wnikliwie analizuje i rozwiązuje wspólnie ze studentami. Nasza uczelnia od wielu lat zajmuje czołowe miejsca w rankingu szkół wyższych o profilu praktycznym. Należy podkreślić, że duża część naszych absolwentów to osoby odnoszące liczne sukcesy w życiu zawodowym i zajmujące kierownicze stanowiska w hotelach, biurach podróży, gastronomii, a także są to właściciele dobrze prosperujących podmiotów gospodarczych z szeroko pojętej branży turystyki i szkół językowych.
Witajcie serdecznie, nazywam się Joanna Politowska.
A ja nazywam się Katarzyna Jasińska. Od ponad pięciu lat prowadzimy biuro podróży Bajka, które organizuje wyjazdy dla szkół, urzędów, seniorów.
Ponadto prowadzimy jeden z salonów wakacje kropka p l, gdzie sprzedajemy oferty innych turoperatorów.
Obie ukończyłyśmy Wyższą Szkołę Turystyki i Języków Obcych, zarówno na kierunku licencjackim, jak i na kierunku magisterskim. Dodatkowo miałyśmy możliwość ukończenia kursu pilota wycieczek. Dodatkowo szkoła dała mi możliwość skorzystania z kursu przewodnika warszawskiego. Turystyka to nie tylko nasze wykształcenie, ale przede wszystkim nasza pasja, którą przekładamy w naszej codziennej pracy i przekazujemy to klientom.
Klientom, ale i naszym pracownikom. Oprócz e, zatrudnianiu e, pracowników biurowych, co roku zatrudniamy masę pilotów, e, przewodników, dlatego jeżeli w Twoim C V zobaczymy, e, iż ukończyłeś Wyższą Szkołę Turystyki i Języków Obcych, Na pewno Twoja furtka do współpracy z nami jest otwarta. Serdecznie zapraszamy.
I zapraszamy do aplikacji do Wyższej Szkoły Turystyki i Języków Obcych.
Polecamy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Decydując się na studia u nas, możesz rozwijać swoje dotychczasowe umiejętności językowe bądź nauczyć się nowego języka. W naszej ofercie mamy oprócz tak oczywistych wyborów jak angielski, niemiecki, hiszpański czy rosyjski, również język chiński. Dołączając do nas, zbudujesz solidny fundament pod swoją przyszłość zawodową. Zapraszamy na studia dzienne. Jeśli natomiast już pracujesz, nic nie stoi na przeszkodzie, by rozwijać się dalej. Studiuj niestacjonarnie, w soboty i w niedzielę. Z naszej uczelni wyszło już blisko cztery tysiące absolwentów z tytułem licencjata lub magistra. Oni spełnili swoje marzenia. Jeśli wybierzesz naszą uczelnię, pomożemy Ci spełnić Twoje. Szczegółowe informacje znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka wyższa szkoła turystyki i języków obcych kropka edu kropka p l.